Czwartoligowa karuzela się nie zatrzymuje, czas na kolejny odcinek magazynu Superscore czwartej ligi, a dzisiaj gościmy przedstawicieli Startu Nidzica, są z nami Dawid Grablewski i Antoni Chmielewski. Cześć panowie.
Cześć.
Dzień dobry, witamy.
Jesteście nowymi zawodnikami w drużynie z Nidzicy, więc powiedzcie, jak ta aklimatyzacja w klubie przebiegła. Czy szybko, czy jeszcze może ona trwa?
Ja bym powiedział, że dosyć szybko. Ja dołączyłem w połowie okresu przygotowawczego, tak można powiedzieć. Także dużo czasu tam nie było, żeby się zapoznać jakoś bardziej, ale chłopacy dobrze przyjęli i wszystko jest dobrze.
Antek?
Ja dołączyłem do drużyny po drugiej kolejce. Szybko się zaklimatyzowałem w drużynie. Chłopacy fajnie mnie przyjęli, fajna jest tam atmosfera. I pniemy się aby w górę.
Dawid, ty po wielu latach zdecydowałeś się opuścić DKS Dobre Miasto. Jaki był główny powód tej twojej decyzji?
Chciałem zmienić otoczenie, trochę zmiany w życiu, zobaczyć, jak to wygląda gdzie indziej. No i co? I nie żałuję, jest bardzo przyjemnie. Wszystko mi się podoba, także potrzebowałem zmiany jakiejś po prostu.
Uważasz, że to taki krok w przód w tej twojej przygodzie z piłką nożną?
No jeszcze jest chyba za szybko, żeby stwierdzić czy w przód, ale nie żałuję i bardzo mi się podoba.
Antek, ty w poprzednim sezonie byłeś wypożyczony do Olimpii Olsztynek. Ta czwarta liga nasza ci się tak spodobała, że chciałeś tutaj pozostać tylko w innym klubie, no bo Olimpia wiadomo spadła z ligi.
Tak, sprawy trochę inaczej się potoczyły. Trafiłem do Startu końcowo, ale myślę, że cieszę się z tego wyboru i jestem zadowolony, że tam trafiłem.
Okej, esencją piłki nożnej są gole, więc sprawdźmy teraz, jak padały bramki w dziewiątej kolejce Superscore czwartej ligi. Czas na skróty.
Piątkowy wieczór w Giżycku tamtejsze Mamry podejmowały Drwęce Nowe Miasto Lubawskie. W 28 minucie strzelanie rozpoczął Mateusz Skonieczka. W 34 minucie trafił Kacper Skok i mieliśmy już 2-0. 2 minuty później świetnie z dystansu uderzył Skonieczka i Mamry miały 3 gole na koncie. Na 4-0 jeszcze przed przerwą trafił Adrian Łoziak i mecz był już rozstrzygnięty. W 48 minucie na listę strzelców wpisał się Krystian Wiszniewski, a w 60 minucie do bramki trafił Mariusz Rutkowski. W 84 minucie wynik na 7-0 dla Mamr ustalił Dawid Dziadosz.
Notująca zwyżkę formy Mrągowia mierzyła się z Granicą Kętrzyn. W szóstej minucie znakomicie z dystansu uderzył Marcin Swacha-Sock i goście byli na prowadzeniu. 2 minuty później Granica prowadziła już 2-0, gdy do bramki trafił Danilo Samoczko. W 25 minucie kontaktowego gola dla Mrągowii strzelił Łukasz Kuśnierz, a już 4 minuty później mieliśmy remis, gdy na listę strzelców wpisał się Filip Nilipiński. W 37 minucie świetnie piłkę głową uderzył Mateusz Schenfeld i gospodarze pierwszy raz w tym meczu byli na prowadzeniu. Do przerwy jednak mieliśmy remis. W 41 minucie piłkę do bramki skierował Igor Skomorok. W 55 minucie z bliskiej odległości trafił Sergiej Gurow i Kętrzynianie prowadzili 4-3. W 82 minucie rzut karny na gola zamienił Mateusz Schenfeld i znowu był remis. 2 minuty później Schenfeld skompletował hat-tricka i Mrągowia była bliżej wygranej. W doliczonym czasie gry byliśmy świadkami jeszcze 3 goli. Najpierw dla gospodarzy trafił Miłosz Oskierko, ale chwilę później nadzieję gościom dał jeszcze Gurow. Ostateczny cios zadała jednak Mrągowia za sprawą gola Mikołaja Cybula. W tym szalonym meczu Mrągowianie wygrali 7-5. DKS Dobre Miasto rywalizował z walczącym o pierwsze zwycięstwo w tym sezonie GKS Stawigudą. W 51 minucie sporo miejsca w polu karnym miał Damian Lubak i bez problemów pokonał bramkarza gości. W 61 minucie świetnym strzałem popisał się Hubert Racki i mieliśmy 2-0. 4 minuty później goście zyskali kontakt z rywalem po golu strzelonym przez Łukasza Gorgola. W 71 minucie mieliśmy już 3-1, gdy na listę strzelców wpisał się Kamil Lulies. 5 minut później bramkarza rywali pokonał Grzegorz Zdrada, a w 90 minucie wynik na 5-1 ustalił Jakub Brdak. Start Nidzica, który walczy o miejsce w czołówce, podejmował Pisę Primavera Barczewo. W 71 minucie znakomicie w polu karnym zachował się Miłosz Hablucel i Start był na prowadzeniu. W doliczonym czasie gry piłka dosyć niefortunnie odbiła się od nidzickiego bramkarza i wpadła do bramki. Tym samym spotkanie zakończyło się remisem. Będąca w małym dołku formy Rominta mierzyła się ze Stomilem Olsztyn, który wygrał 3 ligowe mecze z rzędu. W 8 minucie kapitalnym strzałem popisał się Mateusz Pajdak i Stomil był na prowadzeniu. W 16 minucie ten sam zawodnik ponownie wpisał się na listę strzelców i mieliśmy 2-0. W 49 minucie do pustej bramki trafił Andrzej Turkan i olsztynianie mieli 3 gole przewagi. W 90 minucie znakomitą akcję przeprowadził Paweł Fajkowski i dał honorowego gola gołdapskiej drużynie. Stomil wygrał mecz 3-1.
Lider ligowej tabeli Concordia Elbląg mierzył się z Mazurem Ełk. W 15 minucie przy pomocy obrońcy gości do bramki trafił Joao Augusto. W 47 minucie sam na sam z ełckim bramkarzem wyszedł Aleks Łęcki i Concordia była bliżej wygranej. W 57 minucie nieporozumienie w obronie gości wykorzystał Joao Augusto, a 2 minuty później fatalny błąd zanotował ełcki bramkarz i Concordia miała już 4 gole na koncie. W 71 minucie Remigiusz Lipowski trafił na 5-0. W 73 minucie Adam Cenkner wbiegł z piłką w pole karne i ustalił wynik meczu na 6-0. W jednym z najciekawszych meczów dziewiątej kolejki Tęcza Biskupiec mierzyła się z Sokołem Ostróda. W 26 minucie fantastycznie z dystansu uderzył Kacper Nowicki i Sokół był na prowadzeniu. W 56 minucie Tęcza przeprowadziła dobrą akcję, którą na gola zamienił Przemysław Rybkiewicz. Więcej goli nie padło i drużyny podzieliły się punktami. Na zakończenie dziewiątej kolejki rezerwy Olimpii Elbląg grały z Polonią Lidzbark Warmiński. W doliczonym czasie gry do pierwszej połowy kunsztem strzeleckim popisał się Mateusz Kuzimski i Polonia była na prowadzeniu. W ostatnich sekundach meczu gola strzelił Wiktor Preuss i tym samym lidzbarska drużyna wygrała spotkanie 2-0.
Jak byście podsumowali to spotkanie z Pisą Barczewo? Czego wam zabrakło, żeby ostatecznie te 3 punkty zgarnąć?
Myślę, że takiej kropki nad i w postaci drugiej bramki, gdzie zamknęła może by te spotkanie albo dałaby trochę większy luz, a tak to te spotkanie było takie nerwowe, rwane z dwóch stron. No i niestety tracimy bramkę w ostatniej minucie tak naprawdę i dzielimy się punktami.
Strata gola w ostatnich sekundach to brak koncentracji, czy może zabrakło wam już sił w końcówce meczu?
Myślę, że tu trochę koncentracji, jakieś niepotrzebne głupie zachowania, gdzie czasami po prostu trzeba było wybić piłkę, wydłużyć, przenieść ciężar gry na połowę przeciwnika. To my jakieś niepotrzebne straty czasami, no i tracimy bramkę.
Antek, ty jak widziałeś to spotkanie, czułeś na boisku, że jesteście drużyną lepszą i tak jak mówi Dawid, że jak tą drugą bramkę byście strzelili, to byście zamknęli to spotkanie?
No tak, myślę, że strzelilibyśmy drugą bramkę i byłoby praktycznie po meczu, a tutaj Pisa do końca grała. Miała też swoje sytuacje, nie powiem, no i w końcu dopięli celu i strzelili bramkę w ostatniej minucie.
A w szatni była duża złość po tym meczu, no bo niby dopisujecie sobie jeden punkt do ligowej tabeli, no ale tak naprawdę trzeba powiedzieć sobie szczerze, że jakbyście 2 punkty jednak stracili.
No wiadomo, nikt nie był zadowolony, każdy był zły.
No, tracisz bramkę w ostatniej minucie meczu, gdzie już pewnie każdy myślał, że gdzie już każdy sobie dopisał 3 punkty przed meczem, a tu jednak tracimy te 2 punkty, gdzie cel był jasny przed meczem, że po 3 punkty tam wychodzimy.
No właśnie, wy jesteście zawodnikami trochę z zewnątrz, bo przyszliście w tym sezonie, jak już mówiliśmy. Jak ty, Dawid, byś ocenił właśnie moc waszej kadry? Czy ty jesteś zaskoczony tym, jak ten start jest mocny, czy nie?
No, kadra jest dosyć szeroka i trzeba cały czas walczyć o skład. Nie ma tak, że ktoś i tak czy siak, nieważne, jakby nie trenował i tak będzie grać. Każdy daje z siebie maksa na treningu i rywalizacja jest naprawdę fajna. Myślę, że to tylko podnosi nasze umiejętności. No i o to w tym chodzi, idzie to w dobrą stronę. Nieważne kto gra, poziom jest i tak wysoki.
Antek, tam w starcie macie też sporo doświadczonych zawodników. Ty jako ten młody chłopak, masz się od kogo jeszcze tam w drużynie uczyć, kogo podpatrywać?
No na pewno mamy bardzo doświadczonych zawodników, między innymi Szymon Masiak czy Maciek Komorowski. Już na pewno więcej trochę przegrali niż ja i mogę się od nich uczyć.
A czy przed sezonem była jakaś rozmowa z władzami klubu odnośnie tego, że walczycie w tym sezonie o awans, czy nie było czy nie macie takiego celu postawionego?
Takiego celu konkretnie to nie ma, ale chcemy być po prostu jak najwyżej w tabeli. No i zobaczymy pod koniec drugiej rundy, jak to będzie wyglądać, nie?
Antek, ty dołączyłeś do drużyny po drugiej kolejce, czy tego okresu przygotowawczego trochę ci brakuje, czy jednak czujesz się w pełni przygotowany do sezonu?
Nie, myślę, że czuję się w pełni przygotowany. Trenowałem też w innym klubie, trenowałem też sam. Czuję się przygotowany do tego sezonu w 100%.
Okej, opowiedzcie trochę o współpracy z trenerem Żukowskim. Czy on was prowadzi taką twardą ręką, czy raczej jest takim dla was dobrym ojcem?
<clears throat> Myślę, że na treningach wymaga dużo i jest dosyć twardo, pozwala na dużo na treningach. Jest bardzo wymagający, ale poza treningami idzie z nim bardzo fajnie pogadać, bardzo sympatyczna osoba. I co?
Antek, a tobie jaka współpraca się układa?
Myślę, że trener Żukowski jest bardzo dobrym trenerem. Poza boiskiem bardzo przyjazny. Miło mnie przyjął do zespołu. Na treningu wiadomo, wymagający, jest walka o skład, ale bardzo dobry trener moim zdaniem.
Dobra, to sprawdźmy teraz, jak wygląda ligowa tabela po dziewiątej kolejce, a także kto przewodzi w klasyfikacji najlepszych strzelców.
W ligowej tabeli na czele Concordia Elbląg, która ma 3 punkty przewagi nad Mamrami Giżycko. Na trzecim miejscu jest Stomil Olsztyn, który traci do lidera 4 punkty. Ostatnie miejsce w tabeli zajmuje GKS Stawiguda, który wciąż czeka na pierwsze zwycięstwo.
W klasyfikacji strzelców na czele João Augusto z 10 golami na koncie. 8 goli strzelił Patryk Wieliczko, a 7 Szymon Masiak. Kolejne miejsca zajmują zawodnicy z 6 golami: Łukasz Makarski, Mateusz Skonieczka i Cezary Sobolewski.
Czy zgodzicie się z tym, że w tym sezonie na razie takim najcenniejszym waszym zwycięstwem była ta wygrana ze Stomilem Olsztyn, czy może jednak bardziej cenicie to bardzo trudne zwycięstwo w Ostródzie z Sokołem?
Myślę, że oba mecze były dosyć prestiżowe, można tak powiedzieć, ale chyba to ze Stomilem trochę bardziej smakowało. Bo Stomil to wielka marka w naszym województwie. No i gol w 90. minucie, nie? To smakuje bardzo dobrze.
Antek, ty też uważasz, że to spotkanie ze Stomilem to było na razie wasze najlepsze w waszym wykonaniu w tym sezonie?
No na pewno było to bardzo przyjemne zwycięstwo. W ostatniej minucie strzeliliśmy bramkę. Wygraliśmy ze Stomilem, tak jak Dawid tu mówi, no wielka marka, jak na Warmii i Mazury. Cieszymy się z tych 3 punktów, no i pniemy się nadal w górę.
A porozmawiajmy też o tych meczach, gdzie te punkty traciliście, bo ta domowa porażka z Granicą, czy teraz ten remis z Pisą, no to tak naprawdę 5 punktów stracone. Czy bardzo żałujecie właśnie tych straconych punktów? No bo one mogłyby was jeszcze w górę tej ligowej tabeli przesunąć.
No my wymagamy od siebie dużo przed każdym meczem i wychodzimy po 3 punkty. No i jak wygrywasz mecz 2-0, później jak z Granicą wygrywałem 2-0, tam czerwona kartka i się gra w 10 i przegrywasz ten mecz. No tam gdzie remis mogliśmy spokojnie wywalczyć, a jednak wychodzisz przegranym, to trochę boli. No a mecz z Pisą to też taki mecz szarpany, wyrównany, no i też w ostatniej minucie tracisz gola, to też boli.
A czy zgodzicie się z tym, że taką waszą może sporą bolączką w tym sezonie jest jednak gra w obronie, bo Start w poprzednim sezonie słynął z tego, że tych goli tracił mało, a teraz jednak tych goli tracicie dużo więcej.
No dużo tych bramek tracimy. To trener sam podkreśla nam na treningach, że musimy to poprawić. No i mam nadzieję, że niedługo się to zmieni i będziemy bardzo dobrze grać w defensywie.
Antek, a jakbyś miał tak z boiska powiedzieć, to z czego właśnie to wynika, że tych goli macie straconych tak dużo już na tym etapie sezonu?
Myślę, że z takich po prostu błędów indywidualnych no, tracimy te bramki, ale no, nie wynika to z jakichś...
Czyli po prostu wystarczy gdzieś poprawić jakieś indywidualne błędy na boisku i myślisz, że to wtedy już ruszy i ta gra defensywna będzie lepsza?
No myślę, że tak.
Okej, a kto według was jest takim po tych 9 kolejkach, jakbyście spojrzeli na ligową tabelę, faworytem do awansu?
No, Concordia chyba się wydaje mocna. No, są liderem. Też ciężko, bardzo ciężko się z Polonią grało. No i Stomil też ruszył w końcu i zaczyna wygrywać.
Antek, a ty uważasz?
No, ja myślę, że Concordia jest takim kandydatem głównym do awansu. Jeszcze z nimi nie graliśmy, ale tak mi się wydaje, że to jest taka drużyna, gdzie ma taką kadrę i mogą walczyć o awans.
Właśnie z Concordią jeszcze nie graliście, ale graliście już z zespołami z tej ścisłej czołówki. Też byliście w innych zespołach w poprzednim sezonie. Czy wy jesteście w stanie już stwierdzić, że ta liga w tym sezonie jest mocniejsza, czy może po prostu jest bardziej wyrównana?
Ja myślę, że na pewno ta liga jest mocniejsza. Jest teraz Stomil, jest Beniaminek Drwęca. Spadły zespoły, ale myślę, że na pewno ta liga jest mocniejsza. Nawet czuję z gry to.
Dawid, też tak uważasz?
No, uważam, że jest mocna. Zresztą można stwierdzić po tym, jak się tabela układa, gdzie jest tam w czubie tabeli jest straszny ścisk.
Okay, zobaczmy teraz, kto zachwycił trenerów podczas tej kolejki. Czas na jedenastkę kolejki, a także zobaczycie, kto został wybrany trenerem miesiąca w Superscore czwartej lidze.
Jedenastka dziewiątej kolejki Superscore czwartej ligi w bramce Piotr Sikora, Sokół Ostróda. W obronie Wiktor Preuss, Polonia Lidzbark Warmiński, Bartłomiej Danowski, Concordia Elbląg i Mateusz Pajdak, Stomil Olsztyn. W pomocy Krystian Wiszniewski, Mamry Giżycko, Mateusz Szenfeld, Mrągowia Mrągowo, wybrany zawodnikiem kolejki, Przemysław Rybkiewicz, Tęcza Biskupiec, Kamil Luliec, DKS Dobre Miasto i Jakub Krztoń, Pisa Primavera Barczewo. W ataku João Augusto, Concordia Elbląg i Mateusz Skonieczka, Mamry Giżycko. Trenerem miesiąca września wybrany został Marcin Szweda z Concordii Elbląg. Serdecznie gratulujemy.
Jeżeli wy mielibyście wskazać indywidualnie najlepszych zawodników w czwartej lidze, to kto wam przychodzi na myśl?
O, w czwartej lidze? No myślę, że ze Stomilów Fiedorowicz na pewno. João Augusto z Concordii też dużo strzela. Od nas Masnego bym dał.
I Kondzio Gawryś po przyjacielsku.
Ty, Antek, dołożyłbyś jeszcze kogoś, czy się zgadzasz?
Ja myślę, że zgadzam się z Dawidem, ale dołożyłbym jeszcze tutaj Kacpra Nowickiego z Sokoła Ostróda.
O.
Okej, a jak w poprzednim sezonie patrzyliście na Start Nidzica grając w innych klubach, to co na was w drużynie z Nidzicy wtedy największe wrażenie robiło, Dawid?
Że byli skuteczni do bólu po prostu. Co mieli, to strzelali. No i wygrywali te mecze, nie? Dobrze, właśnie dobrze w obronie strasznie grali. Tam twardo. No, a co mieli, strzelili. No i wygrywali dużo meczów.
A czy coś ciebie zaskoczyło, przychodząc teraz do Startu? Masz jakby inne teraz wyobrażenie tej drużyny niż miałeś właśnie grając w innym klubie?
W sensie, co mnie zaskoczyła mnie intensywność na treningach, bo jest strasznie wysoka i tutaj nikt nie odstawia nogi i jest no, bardzo, bardzo mocno na treningach. To mnie tak zaskoczyło trochę. No a tak to nie, no chyba się spodziewałem, że klub dobrze funkcjonuje, dobra drużyna. No i byłem bardzo ciekawy, jak tutaj będzie w nowym zespole.
Antek, a czy ciebie coś zaskoczyło przychodząc do Startu Nidzica?
Myślę, że też nie spodziewałem się, że jest taka intensywność na tych treningach, ale poza tym to wszystko w porządku. Nic mnie nie zaskoczyło.
Dawid, a ty dalej jakby z sentymentem patrzysz na DKS, śledzisz ich wyniki bardziej niż wyniki innych drużyn, no bo jednak te lata spędzone w drużynie z dobrego miasta pewnie tak szybko nie da się zapomnieć.
No tak, wiadomo. Cały czas ich śledzę chłopaków, jak tam sobie radzą. Mam tam przyjaciół. Także co mecz tam patrzę, kto gra, kto nie gra, jak im idzie.
Okej, ostatnie pytanie przed typowaniem. Czy Start jest dla was takim kolejnym krokiem w tej piłkarskiej przygodzie, kolejnym krokiem do przodu, czy właśnie chcecie stabilnie już w tej Nidzicy na razie osiąść i tutaj się budować piłkarsko?
No nie, nic nie wykluczam. Ja chciałem po prostu zmienić otoczenie. Zmieniłem, no i na razie jestem tu zadowolony i nie planuję nigdzie się wybierać.
Antek?
A myślę, że czas pokaże. Na razie jestem w Nidzicy i skupiam się na razie na tym, co jest teraz, a będę później myśleć, co będzie.
Ale masz jakieś takie myślenie, że to jest jakby kolejny krok i ty jakby celujesz jednak wyżej niż ta nasza czwarta liga?
No wiadomo, myślę, że jeszcze jestem młody i jeszcze mam szansę gdzieś tam może pograć, ale na razie skupiam się tu, co jest teraz.
Okej, to przechodzimy już do typowania. Typujecie naprzemiennie. Zacznie Dawid. Mazur Ełk, Stomil Olsztyn.
Stomil Olsztyn.
Sokół Ostróda, Rominta Gołdap.
Sokół Ostróda.
Granica Kętrzyn, Tęcza Biskupiec.
Tęcza Biskupiec.
Polonia Lidzbark Warmiński, Mrągowia Mrągowo.
Polonia.
Pisa Primavera Barczewo, Olimpia 2 Elbląg.
Pisa.
Drwęca Nowe Miasto Lubawskie, Start Nidzica.
Start Nidzica.
GKS Stawiguda, Mamry Giżycko.
Giżycko.
Concordia Elbląg, DKS Dobre Miasto.
Concordia.
Okej, dziękuję panowie za wizytę w magazynie. Życzę wam oczywiście powodzenia w następnych spotkaniach Startu Nidzica. A w tym odcinku magazynu to już wszystko. Śledźcie nasze social media, bo tam jutro pojawi się głosowanie na najlepszego zawodnika miesiąca, więc głosujcie, lajkujcie, dawajcie nam subskrypcję, a my w magazynie widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Tutaj upominek od naszego partnera, sponsora Superscore, Powerbank i słuchawki, to się podzielicie po programie, proszę bardzo. A teraz musicie jeszcze spełnić zadanie, znaleźć Start Nidzica i się podpisać na naszej tablicy sław.